Nie chciałam cię wtedy jakoś tam uderzyć czy coś.
No dobrze, ja to rozumiem. Po prostu ktoś cię złapał za włosy, też nie wiedziałaś jakby kto i jakby nie wiedziałaś nic. Dobra, spoko, nie ma problemu. Ja po prostu tak mam też, że jakby no jak wiesz, jak ja się czuję zagrożona i ktoś mnie gdzieś uderzy, to ja po prostu oddaję, tak mam. Wiesz, też cię przepraszam, wiesz, o co chodzi. Jak ja bym wiedziała, że tak sytuacja wygląda, że ktoś cię szarpie za włosy, a ty o tym jakby nie wiesz, no to bym cię nie uderzyła.
No ja też przepraszam cię.
Wiesz, gadamy ze sobą tutaj cały czas, wiesz, o co chodzi, jest fajnie, naprawdę jesteś super dziewczyna.
No wiem.
Nie chcę się kłócić, po co?
Ja tak samo, wiesz, to było przypadkowo. Poza tym, wiesz, później jeszcze coś wyjaśniliśmy, ja pamiętam tutaj z rana, ale to mi się też wydaje, że to bardziej, wiesz, alkohol. Bo później to nie było tak, że usiądziemy na spokojnie porozmawiamy.
Tak, dokładnie. Pewnie, pewnie.
Dobrze. <laughs> Więcej się nie kłócimy.
Tak, nie kłóćmy się więcej, napij się jeszcze.
Ale to, wiesz, najważniejsze, że nawet jeżeli coś tam się wydarzyło, to że z rana nie ma, że u nas nie ma takiego, czy ja na przykład nie chodzę tam obrażona na ciebie, ani ty. No normalnie.
Tak, oczywiście, że tak, no. Tylko po prostu, żebyśmy się nie kłóciły, bo to jest bez sensu.
No właśnie. Się bawimy najlepiej.
Pewnie. Super.